Cześć, z tej strony Star Killer kropka P L i dzisiaj będziemy nagrywali Clash Royale. Zapraszamy do oglądania. Zagramy trzy, dwie arenki, o tym i tym dekiem. To gramy. Mamy już golema trochę. To możemy dać tak z tyłu. Ach, nie przemyślałam tego. O kurde, combo. Na pierwszym levelu ma na szczęście. Mam szkielet na ziemię, którą może mi z właśnie. Dobra. Jedna wieżyczka. A nie, bo... O, trudno. A jeszcze Princess. A muszę mi od, od razu eliksir. Ale dobro, y, dobre kombo zrobił. Ten, mm, Graveyard. A i oczywiście. Jakby bez tego się nie odbyło. Aż szybko dam Wizarda, bo skoksi mi tego. Dobra, udało się. Fajnie. Gitara. Może być jeden jeden. I będzie. Dobra. Będzie, będzie. Dobra, jest jeden jeden na razie. Super. <clears throat> Super. jeden jeden. Nieźle. Teraz powinienem... Mm, o. Kurde, no. Muszę się jakoś obronić, bo... No, o, dobra, i gitara. Yy... Mam golema, ale on da mi graveyarda. Dobra, zaryzykujemy, ale okej. On mi to zrobi kombo, coś tak myślę. Do dziesięciu poczekaj i zrobię, ale mam, dobra, mam już minion hordy. <clears throat> On zapomniał, że nie ma strzałek, tylko ma zapa. A zap mu to nie starczy do tego. Pięknie. On się tak głupio tu wystawił i... Nie rozumiem go on trochę, ale okej. Ups, kombo trochę mi zrobił, ale dobra. Jest wszystko pod kontrolą na razie. To czys. Do tego teraz czasu. No jest strzałki. Dobra, nie uderzyły, super. Mamy? Jest. <clears throat> Dobra, druga wieżyczka padła. Teraz minera damy. Ach. Golema jeszcze raz. Wiem, że on mi to chce bardzo combo zrobić. I o tym, co mówiłem. O tym kombu. Kombo, kombo, kombo. Nie lubię tego komba jego, ale słabe jest. O, niedobrze. O, dobra. Wszystko pod kontrolą. Nie rozwali mnie, nie ma szans. Jeszcze Wizard dojdzie. Super. Mm. Goblin Barrel. I Horda. Dobra, nie ma szans. Na trzy wygrane. Super. Nice.
Słaby był, naprawdę. Żadnej skrzynki nie dostałem, mam pełny slot. No, ten graveyard trochę mnie tak zaskoczył z tym Giantem. Ale łatwo jest obronić się przed takim czymś. Yy, dobra. Zagramy sobie jedną arenkę z kimś. O, od razu. Oczywiście mój klan. Z Belikiem. Tak, Belik pięć cztery sześć zero. Dobra, mam. Golema z tyłu tak dam bardziej, ponieważ dłużej mi się eliksir naładuje. Dobra, mam Wizard. Ach, no. Ale mam na szczęście minera, który mało kosztuje i może szybko. No trochę nam zada. I to poważnie, dużo. Dobra, mam Wizarda niedługo. Super. <clears throat> Miner uderza tą łopatą. Chodź. O, coś się zlagowało. Myślę, że to tylko... O nie, elitarne. Nie, ja ich nie lubię naprawdę. Elitarne są... Nie, po prostu ich nie lubię. Po prostu nie lubię. Dobrze, brawo. Dawaj, jeszcze, jeszcze. Brawo, brawo, brawo. Dobra. Jeszcze dwa razy. Dobra. Tylko nie wiem, po co daję samą beczkę bez niczego. Dlatego nie mogę zrozumieć. To jest Lumberjacka, myślę, że nie da, bo mam hordę, a Lumberjack zawsze przed hordą raz uderzy. Tak samo jak Hog Rider. No, mówiłem, mówiłem. O, ale mnie zgasił, o nie. O, wow, wow. Myślę, że to Fire Spirit tylko w beczkę walną. Yy, walną. Wpadną. A to wszystko, co jest w otoczeniu ich. Nieźle. Na razie taki Belik pięć cztery sześć zero. Zobaczymy jak później. Wizard. Ale ja dobrze wiedziałem, że od tego zacznie. Zacząłem używać teraz Wizarda, bo mam na wyższym levelu, a miałem na piątym, to nie używam na piątym kart. Tak jak Dart Goblina. No ale widzę, że już mam na szóstym, mogę Wizarda sobie zaupgrade'ować, to nie co zrobiłem. Tylko i też nie wiem, po co podsunął tego, ale dobra. Nic takiego, zrobiłem mu combo niezłe. Będzie mu się trudno z tego, ale okej. Takie combo, to jest combo... Dobra, po wieżyczce ma. Oczywiście jak hordę, no nie, przy tym się nie da obronić. Da się, ale jest trudno naprawdę. Jeszcze... Nie, jest trudno naprawdę, jeszcze Wizard. Nie, nie wiem, czy to jest, da się, o, jakaś obrona. No ale ja mu nie pozwolę tej wieżyczki. Nie ma mowy, po prostu nie dam mu. Ja mam golema, a golem jest bardzo dobry na obronę.
Dobra, pięknie strzałki poszły. Dobra. Jak widać będzie wygrana. jeden zero. Dobrze, że nie ma ani... O, nic mi to nie da. Musiałby jeszcze... Fireballem... Co za farciarz! Widzieliście to? Co za farciarz! Jaki fart! Ale fart! Ale farciarz z tym fireballem. Mm. E, dobra, mam cię. Jest dobrze. Może to być wygrana. I, i jeszcze to nie jest. Ale już... Jeśli... E, z tej beczki wtedy olałem sobie, bo się za bardzo skupiłem. Wiem, że ty lubisz Lumberjack. Pozwolę ci. Nie ma tak łatwo. Dobra. No właśnie nie opłacało mi się tego zapować. Jak ty gościu napalony. Przegrałam. Nie, nie przegrałam, super. Tylko teraz się jednego boję, bo nie mam jak wystawić golema, a golem by wziął z drugiej strony jakoś zaatakować. Żeby ten wizard... O, brawo, dawaj, wizard. Bądź. Co? Co było? Dobra, dawaj, dawaj. Nie. dziewięć H P. Serio? dziewięć H P i przegrana? Naprawdę? Ja nie mogę, dobra. Co za niefart. Dobra, jeszcze jedną... O. Mogę tu zdonatować te karty. Jeszcze sobie jedną waleczkę z... O! Jest Kromczes. Jak fajnie. Jest gold oczywiście, jak standardowo. Gemy zazwyczaj. Elitarne przydadzą mi się kiedyś. Bomber nie. Będzie epic, to już wiem. Bomb Tower i Poison, którego nie używam. Zagramy sobie jedną waleczkę. Jest to It's Diogo Pet. Oczywiście. Z tamtym przegram dziewięć H P. Ale to trochę nie fart moim zdaniem. Dwóch oklątających to albo u mnie, albo u nich. Zrobiłem mu combo. Myślę, że... Co? Nie, ja nie wierzę, po prostu nie wierzę. Na tej arenie mieć serio takie karty słabe. I to jest po prostu zaszczyt. Żeby dojść z takimi levelami na dziewiątą arenę. Ja też... Aha, o co się wkurzysz? Pytam się. Dobra, nieważne. Tak jak chcę, tak będzie. I tak przegrasz. Albo wygrasz ze szczęściem. Level, mega milion level szósty. Ja mam już rare na Nie wiem, na siódmym chyba piecyka to używam do golema. Pamiętam chyba ten deck, ale nie użyłem, dobra. Nie, po prostu bez komentarza. To jest totalny noob. Kolektor na piątym, na dziewiątej arenie. Dobra. A to i tak ci nic nie da, jeśli ci połowę H P wieżyczki wziąłem. I jeden oglądający. O, nie wiem, o, o, się wkurzyłeś. O nie, golem na trzecim. I tak skontruję. Hordą oczywiście. On mi tu nie da szkieletem z armię. Wiesz, i tak, bum, wszystko rozpadnie. Miniony tak samo. Nie, wiesz co, Topstone to już jest... O, o kurde, to ma Inferno. Ty mały. Z czego skąd ma Inferno? Nie zganę, mama mu pożyczyła. Dobra. Trochę mu y, komba zrobił. O nie, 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 dobrze. O, dobra, jest dobrze. Skontrowaliśmy. Aha, loga, nie. Po prostu jesteś genialny. Loga na kilka szkieletków? Nie, dobra, spoko. To jest po prostu no, bo to dwa kolektory. Dużo ci pomogą te dwa kolektory. Ty wiesz, z golema. O, pośmieję się. O, sześćdziesiąt sekund, combo akurat. Aha, dobra. Się wkurzasz, ja się pośmieję. No sorry, że jestem taki, ale mnie też się z... tak na walkach <clears throat> to dobra. A Spirita to już lepiej nie komen... Ok, on mnie... O, dobra, dawaj. Ok, fajnie. Taki luzik. Spoko. A tam więcej ode, od siebie wezmę. <laughs> Dwa mega miniony X D. Dobra, pięknie, wszystko kontrowane. Będzie zapuść. A jeszcze tu przegram, to będą już jaja. Już tyle H P i przegrać. To... A. Jest, mam, mam. Dobra. Yeah. Teraz tylko się bronić. Dobra. Nie ma szans. Jeszcze tu się podbronię. Ha, ha, ha. Dobra, nie będziemy się z niego śmiewali. No good game. Dzięki. Dobra, wygraliśmy. Dwie walki. Dla mnie to jest idealnie. No, slot. Taki. Jest. Hmm, ten klan. Ja on niedawno jestem, ale już mają. Mają to. Dobra, dziesięć na dziesięć. Bym... A może dokupimy sobie kilka kart oczywiście. Mega miniona? Czemu nie? Zapa dużo. Zapa używam. Po co mi? Dobra, to z tej strony na tyle. Cześć, na razie.